Market budowlany Abud obchodzi już rok istnienia. Z tej okazji organizowane są tutaj konkursy, w których przyznawane są nagrody. To, co dzisiaj Wam pokazujemy, będzie odbywało się przez najbliższe 3 soboty września. Serdecznie, serdecznie Was na to zapraszamy. Aby wziąć udział w losowaniu nagród, wystarczy zrobić zakupy za co najmniej 100 zł. Trzeba jednak pamiętać, że pośród kupowanych produktów musi znajdować się co najmniej jeden spośród listy sponsorów. Losowania będą odbywały się przez cały wrzesień. Natomiast główną nagrodą jest tablet, który będzie można wygrać 27 września. Serdecznie zachęcamy do udziału w losowaniach.